Hello, hello. Witam serdecznie. Witam, szybka wstawka. Dzisiaj, jak i w następnych dniach, będzie się pojawiało sporo zbierania surowców, tym bardziej przez następny tydzień się będzie pojawiało sporo zbierania surowców, bo wiadomo, setki i zbliżanie się po prostu jak najszybciej do dobicia tych setek i tryhardowania challenge'u, ale też dodatkowo w Gildii Juicy sprawa jest prosta od następnej niedzieli. Po prostu przez tydzień jest taki u nas tydzień zbieracza, raj zbieracza. I o co chodzi? Osoba z największym tygodniowym fame zbierackim otrzyma dowolny przez siebie wybrany set zbieracza T8, awalońskie narzędzia T8, widmowy dzik plus honorowy wpis w taką gablotkę, gdzie mamy wpisy przykładowo o tygodniowym PvP, bo tam też osoby zgarniają silverek. Więc jeżeli chcecie zgarnąć silver, zbieracie surowce, to zapraszamy, ale też jak się bijecie, napierniczacie, albo też po prostu dużo wbijacie sezonowo rzeczy, no to też serdecznie zapraszamy, bo sezonowe nagrody też u nas są po prostu na koniec sezonu. Osoby otrzymują nagrody i dość sporo tego silvera w tym jest. Więc serdecznie zapraszam do gildii, link w opisie i zapraszam do oglądania. Hello! Już odpalam, już odpalam. O, przerzucamy. Sieman, siema. Tyru, ty, tyru, tyru. No, na początek przednie tego światło mam wyłączone, bo tego słoneczko dzisiaj świeci. Więc z okna powinno już troszeczkę tego światła gimby być. Dobra. Odpalamy, odpalamy. Tak jak wczoraj, na sam początek ogarniam sobie wyspy, żeby po prostu mieć ten cooldown. No potem jest zaplanowane, żeby lecieć sobie, tak. Że lecimy sobie ścieżki, no i potem jeszcze do tego dojdzie możliwe smal frakcyjny na sam koniec dnia, a pomiędzy jeszcze coś sobie ogarniemy. Korapty, jakieś Hellgate'y bym dzisiaj też polatał, albo na ścieżki właśnie też podobijać sobie te zbieranie, ale to zobaczę po samym tym, jak skończę robić wyspy. Szybko sobie odpalam kalkulator, na szybkości będę chciał je sobie ogarnąć. Jestem aktualnie na minus 17 milionów 400. Gdzieś dzisiaj powinno być tak, jak typowy dzionek, no to gdzieś do 15 milionów powinniśmy zejść na tym minusie. I powoli powinno być to git. A zacznę sobie tutaj od Thetfordu ogarniać dzisiaj akurat. Daj mi tutaj. Gdzie tutaj mam? Tutaj Thetford. O.
Dawaj, szybki engage, go. 3, 2, 1, dawaj. Ty ten longbow strzeliłeś tam?
No tak, nie wiem, czemu tak krótko on działał. Ale strzeliłem.
Przerwałeś się sam pewnie.
No właśnie nie wiem.
To ma channeling.
No ja wiem, że on ma challenge. Nie wiem, może przez przypadek kliknąłem i przerwałem sobie. Biorę się na healera. Lecimy. Dawaj, dawaj ich. Dawaj ich.
Oto healer, ty. Cwaniaczek.
Zabili mnie.
Cleans?
Nie wiem, te kurwa buty tkacza. Jakby były dobrze używane, to byłyby zajebiste, ale... Oj stary, masz zmutowanego Discorda?
Nie. Teraz jest. Teraz jest, no.
Эй, диджей, у тебя что за хуйня играет? Ты чё, ебан? Да. Диджей ебан.
Oj, rel, bratku. No, odmutowuję Discorda. Ten nasz ptaku ma całe 0 milionów za zabijanie i 3 miliony ogólnego.
A na moich statystykach nawet nie chcesz wiedzieć, ile mam damage'a.
No ja nie mogę sprawdzać statystyk, bo taba mam przewindowanego.
Nie, nie, taby się nie da na bieżąco. Mam statystykę odpalonego.
A.
Bo już przygotowany jestem na wyjście.
Okej.
Jeszcze w premade grali, czaisz? Dobra, nie, nie chcę mi się nawet patrzeć na te statystyki.
<laughs> No te fajerki minimalnie więcej od ciebie zadały łącznie.
Nie, nie, nie.
Dawać Frosta.
To nie, to ja cały czas tak robiłem od początku, ale...
No. Dlatego chciałem, żeby się nie podnosili. A, masz zaznaczone, dobra.
Ciekawi, jak ekwi będzie miał. Nie będzie miał ekwi raczej przyciągu.
Nie, nie powinien mieć. Prędzej mu braknie slotów w plecaku chyba niż tego. <laughs>
35% mam.
O kurwa.
O, to nieźle.
No ja wczoraj prawie zapełniłem z tymi, całe kup miałem prawie zapełnione rzeczami z wysp i miałem 97% na tym mamucie. No najwyżej zostaje jeszcze pasztet, nie? Do zjedzenia.
Czekaj, bo muszę dobrać z banku więcej.
Spoko. Dam radę wszystko, jak czwórkowe mi dajesz, to tego dam radę. Bo one mniej ważą niż te szóstkowe i tak dalej.
Ja nie. Ile tego? Skąd ty to w ogóle masz?
6. No skraftował sobie.
Ukradłem.
A w jaki sposób skraftowałeś to?
I co, dobiłeś na setkę czwórkowe? Dobiłeś na setkę?
Co ty? Ni chuja, dużo brakuje jeszcze.
A na którą masz?
Zaraz pokażę. Tylko najpierw ci załaduję.
O, jest już przeciążenie, ale daj, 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 bo pasztety zawsze są.
Kurna 7%, to jak kurna... Sakwa? Nie, sakwa mi da 1%. <laughs>
Dobra, zostało mi 59 bloków. A nie, mam 130%. A, dobra, mam jeszcze trochę bloków, myślę, że koniec.
No ja nie mam już slotów, nie? Ja mam całego sloty, no.
Naprawdę?
No to tyle tu już na niedźwiadku.
No dobra, trudno.
Co przylecisz.
O, to nie chce mi się. Tymi blokami czwórkowymi?
Ej, musimy
To jeszcze później będę mógł ci przewieźć po prostu, jak będę już leciał, bo taką ilość ci przewiozę przy okazji. <laughs>
Dobra, ile tam jest slotów w ogóle wszystkich, bo nawet nie liczyłem pewnie.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 6 razy 8.
40, o kurde, brzmi drogo. To 48, 20, 960 tysięcy.
48 razy 20.
O matko, a ile masz tam estimated value tego wszystkiego?
12 milionów 100. No to za 800 tysięcy ci to przewiozę.
12 100. Dobra, to pasuje. 12 100 to oddam ci niecałe 10% wartości, dobra, to się styka.
A kto chciał w ogóle te
No ja byłoby fajnie mieć crafterów na każdej, wiesz, diecie.
No właśnie ja tak chciałem zrobić, że zrobię sobie na...
No, no ja to myślę, a, jakieś myślałem o tym, ale...
No ale właśnie nie masz tych samych procent.
Ej. Anulowałeś.
Bo masz jeszcze bonus na royalce. No i git. 6 milionów jeszcze w kieszeni. A ci od razu wszystko. Dobra, powiedz, że coś na tej skórze będzie. Ile kurna brakuje? A mam już na tę ósemkę, no i gites. Jak się wypierdol.
Lemuary January DSC.
<laughs> Nemurary. <laughs> Marginal.
Aha. Kurna. I problem z miejscem w eku. Kurna, zebrałem <laughs> skórę. Zapełniła ona mi dziennik i skórę wywaliło mi z eku i full inventory. <laughs> Dobra.
Za ile masz E? Za ile masz E?
Już mam, już mam, już ja. Dawaj, Filip, dawaj to.
3, 2, 1, dawaj, dawaj, pizda, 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 pizda.
Dwa. Dobrze. I do Enki, do Enki, do Enki, do Enki, do Enki, do Enki.
Mogę.
Cały czas do is, do is, do is, helikopter.
Mam 3, masz?
Mam, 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 dawaj, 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 dawaj.
2, 3, 2, 1. Kurwa, tylko mniej, ale...
Dobra.
Nie,
Eski.
Nie ma jak.
No.
I tak wyjebaliśmy ich ładnie, szczerze, ale no za dużo. To kurwa, no nie wiem, co się dało robić.
No oni dojeżdżali, dojeżdżali. Ja kończę streamka. Hello.